Zaczynam mój test Junaka sto dwadzieścia pięć. sto dwadzieścia pięć zrobiły się bardzo popularne, bo możemy nimi jeździć na kategorię B, ale czy wszystkie są na pewno dobre? Dla mnie ważne jest jeszcze miejsce, z którego będę brała ten motocykl, czyli ludzie, którzy za tym stoją. Długo szukałam, znalazłam takie, więc zaczynam teraz tą motocyklową trasę. Naprawdę jest w czym wybierać. A jedną z najistotniejszych spraw, która również przekonała mnie do tego, żeby wziąć motocykl właśnie stąd, jest serwis. Czyli fachowcy, którzy doradzają, jaką maszynę wybrać, dbają później o to i są za nią odpowiedzialni technicznie. To są pojazdy, które polecam na pierwsze przejażdżki jednośladem.
Nie ucieka.
Ja zrobię trochę poważniejszy test. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Ola Kutz.
Witam panią. Poznaję.
No właśnie, przyszłam przetestować Junaka. Czy on czeka na mnie?
Czeka.
Jest przygotowany, sprawdzony technicznie?
Sprawdzony, przygotowany. Przegląd zerowy zrobiliśmy dzisiaj, więc jest świeżutki i przygotowany, żeby jechać.
Nikt nie, nie jeździł nim do tej pory?
Poza, poza mechanikiem, którego przygotowywaliśmy.
No właśnie, mechanik. Wspomniałam już o tym, że to był jeden z argumentów dla mnie, że, że macie tutaj serwis. Czyj to był pomysł, żeby mieć serwis? Bo większość sklepów nie ma serwisu. Nie ma tam ludzi, którzy znają się technicznie na maszynach.
Serwis to nasze podwaliny. My zaczynaliśmy od serwisu. Swego czasu naprawialiśmy skutery, serwis mobilny na terenie całej Polski. To nam zostało i dopiero sprzedażą zajęliśmy się po dwóch latach działalności samej serwisowej. Więc nasza nawet firma nazywa się Skuter Serwis, czyli zaczynamy od serwisu, a teraz też sprzedajemy.
No, no właśnie. I to mnie przekonało, dlatego od pana biorę właśnie motocykl do testów, ale z racji tego, że jest taki wybór kasków, wybiorę sobie jakiś pasujący do motocykla, bo wie pan, że dla kobiet kask jest mniej więcej tym samym, co torebka do butów. Trzeba wybrać inny kolor do innego, do innego modelu.
Domyślam się, proszę.
Noszę eskę. Ten jest ładny. Ten może. Dobra, siedzi. Słychać mnie? No siedzi jak mój. To zostanę w nim już. W takim razie mogę?
No, chyba tak trzeba.
Co jeszcze, co jeszcze mogę kupić u pana?
Kupić można wiele rzeczy, natomiast yy, myślę, że tak na pierwszą, ja, na pierwszą e, rękawiczki na pewno.
Rękawiczki. Te mi się podobają. Też muszą pasować.
Jestem uzbrojona, mam jeszcze kurtkę.
Panie Kubie, pomoże pan tutaj? Mamy gościa.
Wybrałam kask, dobry?
Kask musi przylegać jak najciaśniej, natomiast nie uwierać w żadnym punkcie. Czyli proszę się nie kłopotać z tym, że ściska policzki czy coś takiego. Najważniejsze, żeby tutaj na skorupie nie było punktowego ucisku. Wybrała Pani dobry kask, bo ten kask jest z blendą, w pełni wyposażony, ma Pani podbródek, ma Pani nosek. E, nosi Pani okulary korekcyjne?
Nie, nie noszę. Trochę jest mi za ciasno, za ciasno jest mi trochę tutaj.
Okej, jeżeli Pani go włoży, zdejmie, włoży, zdejmie i powtórzy tą czynność z pięćdziesiąt razy, to na pewno się troszeczkę ubije. Mało...
Czyli trochę jak z butami jednak.
Dokładnie. Na, w, w dniu zakupu musi być bardzo ciasny, ale nie może uwierać.
Jest. A jaki, jaki, jaki problem największy ludzie popełniają, wybierając kaski? Co, co, co można im podpowiedzieć, żeby wybierali lepiej i bezpieczniej? Bo na tym mi najbardziej zależy.
Jest tak ogromny wybór kasków, że tak naprawdę podstawowy problem ludzi, którzy kupują pierwszy swój kask, to nie wiedzą, czym się kierować.
Mhm.
Kupują kask oczywiście kierując się ceną, kierując wyglądem. Najważniejsze to jest to, żeby przede wszystkim był homologowany. Czyli tu na tej wszywce musi znaleźć się informacja o tym, że kask posiada homologację.
Gdzie to znajdziemy? Mhm.
W przypadku tego modelu ta homologacja jest gdzieś tutaj umieszczona, jest też powtórzona na naklejce z tyłu.
Tak, jest rzeczywiście. O, jest tutaj, proszę.
To jest homologacja na rynek europejski. Często kaski mają naklejkę jeszcze D O T, którą, która oznacza homologację na rynek amerykański.
Czyli ktoś się sprawdzał. Chodzi o to, że ktoś się sprawdzał, dopuszczał do...
Są testowane, są atestowane i są dopuszczone do ruchu ulicznego. Tak? Policja rzadko sprawdza tak naprawdę tą homologację, natomiast to jest chyba ważne dla nas.
No więc właśnie, tu nie chodzi o to, żeby uniknąć prawa, tylko żeby być bezpiecznym. Ja ściągnę sobie to jednak, będzie mi łatwiej bez tego, prawda?
Jasne? Ma Pani drugą w środku, na blendzie.
A, to to też sobie ściągnę. Blenda świetna rzecz w czasie jazdy w słońcu. Nie wiem, jak z tym kaskiem będzie, bo dopiero będę go testować. Już nie mogę się doczekać.
Przyciskamy tak jak jedziemy, yy, mamy rękawicę motocyklową, naciskamy, prze, przesuwamy.
Mhm. I co to, co, co tu się dzieje teraz?
To jest właśnie blenda. <laughs> Proszę o niej nie, nie zapominać, jak Pani wjeżdża w tunel, bo zrobi się nagle bardzo ciemno.
Padnę? Trzeba ją podnosić. To jest tylko oczywiście na słoneczne dni. Musicie sami przychodzić mierzyć kaski. Nie polecam kupowania kasków przez internet, chyba że ktoś wcześniej je zmierzył, bo można się grubo rozczarować.
Lub ma możliwość wymiany zawsze, bo tak naprawdę kasku nie da się kupić z katalogu, no trzeba go zmierzyć.
Też tak uważam. Trochę jak, trochę jak z butami. Robicie to na własną odpowiedzialność, ale róbcie to mądrze. Mam rękawiczki.
Protektory, wszystko jest. Świetnie, że to można u Was nabyć, no bo jak ja bym wyglądała w złym kolorze kasku do nowego motocykla?
Czy można nabyć wszystko, ale tak naprawdę no, kaski, rękawiczki to jest absolutna podstawa. No, po- powiedziałbym, że bez kurtki, butów też się nie da jeździć.
Buty jeszcze uważam, ale dzisiaj nie będziemy, dzisiaj nie będziemy mówić o, o butach, bo przyszłam przecież e, testować e, motocykl, czyli Junaka sto dwadzieścia pięć i jak zwykle zajmuję się wszystkim dookoła, bo uważam, że e, to są bardzo ważne elementy. Bez tego ani rusz na drogę. No to co? Proszę trzymać za mnie kciuki. Idę teraz do serwisu i zaczynam.
Przejdź, przejdźmy tutaj kuchennym przejściem. Ja poprowadzę, bo tam są pozamykane.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo za kask.
Lewa w górę, dzięki.
<laughs> To zro- muszę to zrobić.
Jest Paweł?
Dzień dobry. Gdzie jest moja maszynka?
Już, już wydaję.
No nie wiem, czy ja dobrze wybrałam, bo tutaj tyle tego jest. Macie też tak? Mówię do tych, którzy kochają motocykle, że wchodzicie do, do jakiegoś, uwaga, wchodzicie do, jeszcze raz powinnam to zagrać. Nie siada się, nie siada się tak na motocyklach, które stoją yy, nie na nóżce, tylko na ozdobie. Przysiadłam sobie. Mówię właśnie o tym. Dzień dobry, Ola Kutz.
Dzień dobry, Paweł Mąka.
Panie Pawle, czeka już na mnie mój junak.
Czeka, czeka, zapraszam.
Gdzie on jest? Właśnie powiedziałam o tym, że jak wchodzę w takie miejsca, gdzie jest tyle motocykli, to nabieram wątpliwości, czy aby dobrze wybrałam, ale tutaj zaraz zobaczycie, dlaczego nie mam wątpliwości. Jaki on jest piękny. Tadam!
Fajerwerki.
Piękny, co? Ciekawe, czy tak pięknie jeździ. Ma naprawdę zero na liczniku. Nikt go nie używał. Będę pierwsza i zdam Wam najszczerszą na świecie relację, co to jest za maszyna. Panie Pawle, pan by wziął dla siebie taki motocykl?
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że jest to model wykonany w bardzo dobrej jakości. Jest to naprawdę teraz bezsprzecznie najlepszy junak, jaki jest na rynku.
Dobrze to słyszeć. Dlatego to sprawdzam, bo takie ma opinie. Na co uważać tutaj technicznie? Czy coś może mi się zepsuć w czasie drogi?
Nic.
Nic, nic. Wszyscy tak mówią, nic.
Nic.
<laughs> A gdyby się coś działo, to ja wiem, że mogę do Was wrócić natychmiast.
Może pani na nas liczyć, tak.
Albo zadzwonić, na przykład poprosić Was o pomoc w trasie.
Tak, może pani, no.
No właśnie.
Poza tym jest również cała, cała, cała polska sieć Junaka. Można skorzystać z każdego serwisu dostępnego w Polsce.
Dla mnie jest ważne to, że można to zrobić u Was. Pamiętajcie o tym, jak wybieracie się do sklepu, kto stoi za ladą. Czy to są ludzie, którzy się na tym znają, czy jest serwis, czy będziecie mogli liczyć na pomoc w razie czego, bo może się okazać na przykład, że dostaliście jakiś wadliwy model i co wtedy? Czy macie z kim rozmawiać, czy ktoś się na tym zna? To są wszystko bardzo istotne elementy. Długo szukałam, znalazłam taki sklep, dlatego z przyjemnością przetestuję teraz ten nowy model.